Like and subscribe. Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo wyprodukowane w Wielkiej Brytanii dla Bookers. I niech tu doczytam. <clears throat> Specially brewed and canned for Bookers. N N eight one L T U K and Makro Belfast, Northern Ireland. Um, no i nie wiadomo, kto to zrobił. W każdym razie w Anglii, w Wielkiej Brytanii, o tak, w Wielkiej Brytanii. W Zjednoczonym Królestwie. Już nie mieszajmy, bo Wielka Brytania i Zjednoczone Królestwo to jest co innego. Tak, zgadza się. Czyli można by powiedzieć, że zrobione dla właściciela sieci Makro ee, i innych. No i zdaje się, że zostali oni wykupieni przez Tesco, e, ale nie wiem, czy ciągle są własnością Tesco, czy nie. Jak macie jakieś bieżące informacje, to proszę bardzo, <laughs> udzielcie w komentarzach. Sprawa jest zagadkowa z tego względu, że w przeszłości piwo to było produkowane przez Swinkels Brothers Family, Royal Dutch Breweries, tak, z Holandii, ale wtedy ono wyglądało prawie że identycznie, ale pisało tutaj uwarzone w Holandii. Tu już tego nie ma, jest warzone w Wielkiej Brytanii. No i widzicie, cały czas chcę przetłumaczyć na polskie, a to jest Zjednoczone Królestwo. Zjednoczone Królestwo. A Wielka Brytania to jest co innego. Zgadza się. Dobra, przejdźmy do tego piwa. <clears throat> Jak widzicie, yy, no, niezbyt ciekawa grafika. Tu jest gdzieś ten ryś, Lynx. Chociaż Lynx to też jest yy, No różne rzeczy są. Lynx, Lynx. To nie tylko ryś. To może być też żbik. <laughs> Różne koty leśne. Dobra. E, oczywiście taki nawet złoty kolor. Klarowny oczywiście. Piana przy nalewaniu wygląda nawet imponująco. Drobnopęcherzykowa, leciutko kremowa i dosyć taka właśnie kremowa, jeśli chodzi o konsystencję. E, gęsta, przyjemna. No ale jak widzicie, opada dosyć szybko. Aromat jest nijaki taki, ale leciutka słodowość, może nieco syropu glukozowego, a może, wiecie, on jest przeważnie robiony z kukurydzy czy z czegoś najtańszego, bo tu tak jakby leciutko kukurydzą e, zajeżdżało nieco. Ale wiecie, to może być też moje konotacje w mózgu i syrop glukozowo-fruktozowy może mi się, <clears throat> czy glukozowy, kojarzyć z kukurydzą. No nic ciekawego w tym aromacie nie ma, szczerze mówiąc. No może jakieś leciutkie metaliczne nutki. Ech, spróbujmy. Dawno tego nie robiłem. Test skórny. No nie jestem przekonany. To znaczy, że no, tak jakby było coś leciutko czuć, ale tak nie do końca. Także nie wiem. E, zobaczmy, jakie w smaku. Wasze zdrowie. O. Dosyć wysokie nasycenie. Wytrawne. Może nie wodniste, ale jest takie odczucie wody mineralnej. Lekkie, mineralne, właśnie takie metaliczne zakończenie. Ej, goryczka jest taka właśnie metaliczno-mineralna, może z leciutkim ziołowym akcentem, ale całość daje takie lekko chemiczne wydźwięki. Jeśli chodzi o ciało, raczej wytrawne, trochę słodowości, nieco takich syropowych nut i tyle. Jakichś takich y, cytrynowych czy cytrusowych nut polepszających pijalność? Mało.
No nie. Eee, taki lager z tych gorszych. cztery przecinek siedem alkoholu. No to chociaż to jest na mniej więcej jakimś poziomie, ale no nie, zostaje takie niezbyt przyjemne zakończenie. Całość jest pusta i bezsmakowa, jeśli no, takie odrobinki smaku, które tutaj próbuję tłumaczyć, się do tego zaliczają. Raczej sprawia to wszystko marne wrażenie. Nie chciałbym tego pić. Tu zaznaczam, trzeba kupić czteropak, bo inaczej się nie da. Eee, także nie wiem, co zrobię z pozostałymi trzema puszkami. Eee, no, nie jest zbyt przyjemnie. Taki typowy supermarketowy z tych gorszych, tańszych lagerów. Z tym, że cena wcale nie jest taka niska. E, tutaj na tym czteropaku piszę cztery puszki za pięć dwadzieścia pięć funta. To nie jest najtańsza cena. Spokojnie możecie pójść do Lidla i mieć cztery puszki lagera, który ma cztery i pół albo cztery przecinek sześć procent, już nie pamiętam. Kiedyś miał cztery przecinek osiem. Tak, no możecie kupić lagerek, który jest e, tańszy i ciekawszy w smaku, zdecydowanie. E, także <laughs> e, ostatnio tu właśnie robiłem porównanie nowej wersji, e, gdzie to zawartość alkoholu nieco spadła, zmieniono szatę graficzną, ale ciągle jest dużo lepszy niż, niż to. E, no, chyba dam wam e, to porównanie w, <laughs> w zakończeniu do, do, do kliknięcia. Mam nadzieję, że będzie się wam podobać. E, no a cóż, to piwo no raczej nie polecam. Niezbyt jest ciekawe. E, ciężkie takie nieprzyjemne zakończenie. Całość raczej niezbyt smaczna. Także mm. No cóż, mam nadzieję, że chociaż recenzja tego piwa wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.